Cześć wszystkim! Dziś testuję kompaktową hulajnogę elektryczną H X X sześć, składany model z silnikiem trzysta pięćdziesiąt, maksymalną prędkością dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę i zasięgiem prawie dwadzieścia osiem kilometrów. Zobaczymy, czy spełni oczekiwania miastowych i weekendowych podróżników. Zostańcie do końca. H X X sześć oferuje trzy tryby jazdy: Eco, Standard i Sport. W trybie Eco hulajnoga jedzie około piętnaście kilometrów na godzinę, idealna dla młodszych użytkowników lub oszczędzania baterii. W trybie Sport osiąga pełne dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę i trzeba przyznać, że przyspieszenie robi wrażenie, zwłaszcza przy pięciuset w szczytowej mocy. Na prostych miejskich trasach bez problemu wyprzedzamy pieszych i spokojnie nadążamy za rowerzystami. Akumulator o pojemności siedem i pięć dziesiątych amperogodziny zapewnia w praktyce około dwadzieścia trzy do dwudziestu sześciu kilometrów zasięgu przy umiarkowanej jeździe. Czas ładowania to około pięć sześć godzin, ładowarka czterdzieści dwa watt dwa A działa sprawnie. Znakomite rozwiązanie do dojazdu do pracy, szkoły lub na uczelnię, a potem wracasz, ładujesz i gotowe. Mimo małych kółek, pięć i pięć dziesiątych cala, hulajnoga dobrze radzi sobie na asfalcie i ścieżkach rowerowych. Na kostce brukowej czy wybojach brak amortyzacji jest odczuwalny, ale hulajnoga nie traci stabilności. Hamulce tarczowe z tyłu są skuteczne, pełne zatrzymanie z prędkości dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę w mniej niż trzy metry. Światła L E D przód do jazdy wieczorem, tylna lampka miga przy hamowaniu. Dodatkowy plus, maksymalny kąt nachylenia trasy do piętnastu stopni poradzi sobie z większością miejskich podjazdów. H X X sześć waży tylko dziesięć i pięć dziesiątych kilograma, co sprawia, że można ją wygodnie znieść po schodach czy wrzucić do bagażnika. Składanie jest szybkie i intuicyjne, dźwignia blokady plus zatrzask. Kierownica nie składa się teleskopowo, ale to wpływa pozytywnie na sztywność konstrukcji. Design? Prosty, matowa czerń, minimalistyczne logo wygląda nowocześnie i schludnie. Konstrukcja z aluminium zapewnia trwałość, brak luzów po kilku dniach jazdy. Test deszczowy przeszedł bez problemu, norma I P X pięćdziesiąt cztery chroni przed zachłapaniami i lekkim deszczem. Podest jest antypoślizgowy, a kierownica dobrze leży w dłoniach. Brak aplikacji lub zaawansowanego sterowania, ale w tej cenie to zrozumiałe.
H X X sześć to idealna hulajnoga dla miejskich użytkowników szukających czegoś lekkiego, kompaktowego, bezpiecznego i wydajnego w swojej klasie cenowej. Dla uczniów, studentów, pracowników biurowych rewelacja. Nie polecam jej natomiast do jazdy po szutrze, terenach leśnych czy dla osób ważących powyżej stu kilogramów, mogą odczuć ograniczenia mocy i zasięgu. Dzięki za oglądanie. Jeśli materiał był pomocny, zostaw łapkę w górę, znak kciuka w górę, subskrybuj kanał i kliknij dzwonek, by nie przegapić kolejnych recenzji. Do zobaczenia w następnym filmie szerokości i pełnej baterii.